Nic ci nie jest? Jestem Vernon Roche z Temerii, a to wiedźmin Geralt.
Jest przerażona.
Jeśli Detmold ją tknął, zabiję kurwiego syna jeszcze raz.
Co zrobisz z dzieckiem, Vernon?
Mam umowę z Radowidem, a Vernon Roche zawsze dotrzymuje słowa.
Królowie dotrzymują słowa tylko wtedy, kiedy jest im to na rękę.
Byliśmy u niego razem. Słyszałeś, co powiedział.
Wtedy jeszcze nie miałeś Anais. Teraz już masz. Powinieneś rozważyć wszystkie możliwości.
Jestem żołnierzem, nie dyplomatą.
To zacznij myśleć jak dyplomata. Decydujesz o przyszłości Temerii. Jaki interes może mieć Radowid w utrzymaniu niepodległości Temerii?
Ożenił się już z jedną córką Foltesta. Wyda Anais za jednego ze swoich lordów lub poczeka, aż urodzi mu się syn. Jeśli Adda nie da mu syna, pozbędą się jej. Ożeni się za Anais i połączy dwa królestwa.
Anais jest nieletnia.
Ale dorośnie. Taka unia mogłaby się oprzeć nawet Nilfgaardowi.